No cześć, witam was w kolejnym odcinku Road to Ronaldinho. Ostatnio odsłanialiśmy pika z ikoną, dzisiaj odsłonimy innego player pika na samym początku. Karta zimowa versus lub wyróżnienie toty. Zasłonki przygotowane, no i leci sobie player pick. Oj, coś zamuliło, ale dobra. No nie, jeszcze duplikaty. <laughs> Raczej się nie sprawdzi moje ustawienie tych kart. Zobaczmy, co to za duplikat. No sprawdzamy, dobra, Berardi, nieważne. Teraz odsłonimy kartę numer 1. Zobaczmy, co to w ogóle będzie, jaka narodowość. Kanada z Chelsea to chyba jakaś pani, co? Zobaczmy, ile ma overalla. 88 na prawej obronie, no to będzie pani. Nie wygląda wcale tak tragicznie, no nie wiem, jakie ma staty wewnątrz, wiecie, szczegółowe. No ale nie jest to nic wyjątkowego, nie oszukujmy się. I ostatnia karta. Zobaczmy, jaka to będzie. Dobra, jest versus. 89 na O 7. Renard to będzie, dobra. Nie ma wyróżnienia toty, nie ma nic wyjątkowego. Foderki po prostu. Weźmy po prostu panią Renard, żeby nie było duplikatu i przechodzimy do paczek. W sklepie mam 9 paczek. Tak jak widzicie, tutaj takie paczuszki. Kilka razy mam 10 razy 83+, dokładnie raz, 2, 3, 4. Zacznijmy od tych gorszych paczek. Niech będą dwie mega paczki. Nie wiem już za co to. Nie wiem, czy nie za Rivalsy jakieś. Tutaj Asenjo. Mega paczka numer 2, no nie jest za bardzo mega. Jest Urugwaj, SP Valverde, nie. Bentancur to będzie. I teraz otwieramy same paczki z minimum 83 oceny ogólnej. 2 razy 83 plus, lecimy, nie ma karty specjalnej, no próbujemy. Jest event FUT Fantasy, musimy trafić jakąś kartę. Fantasy, Rabiocik tutaj 8-4. Jeszcze raz taka sama paczka. Nie ma karty specjalnej, jest złota, Włochy, SO. To nie będzie nic dobrego. Bastoni 8-4 albo Acerbi. Acerbi. Teraz dla odmiany 3 razy 83 plus. Polska, wow, będzie Wojtek Szczęsny. Czy będzie podwójny walkout? Niestety nie, ale chociaż jeden walkout jest. No i dobra, zostały nam same paczki 10 razy 83 plus, czyli 40 razy 83 plus. Tutaj nie ma w pierwszej żadnej karty fantasy, mogę jedynie pofantazjować tutaj Kobel 87 na podwójnym walkoucie i Courtois 90 ekstra foderki. Może tutaj w środku się kryje? Dobra, mamy chociaż informa, jeszcze jest Luka Modric. Kurde, tak naprawdę 4 złote walkouty. Jeśli liczysz informa, 5 walkoutów. Solidnie. Paczka numer 2 nie ma. Nie no, myślę, że... Dobra, Mahrez? Okej, dobra, jest walkoucik. Mam nadzieję, że podwójny będzie. Let's go, tak jest.
I kto zastąpi? Jaką on ma minę na tej karcie? Nie, to jest Katoto 88. Dobra, spoko. Kolejny podwójny walkout. Ja jestem jak najbardziej za. I w środku... No nie ma nic specjalnego. Zbieramy po prostu foderki na późniejszy content. Przedostatnia taka paczucha. No nie ma, kurde, naprawdę. No walkout pewnie będzie. Niemcy, Szula. I czy będzie podwójny? Niestety nie. Nie ma nic więcej, niestety. I na ten moment ostatnia paczka. Nie, no serio, nawet najtańszej karty. Ronaldo? Proszę państwa, trafiamy Cristiano Ronaldo. Co tutaj się wydarzyło? Cristiano Ronaldo, I w środeczku, no niestety, <laughs> chyba najgorsza paczka. Teraz gramy mecza, zagramy sobie oczywiście kwalifikacje do FUT Champions, mam bilans 5-2 i otworzymy sobie dzisiaj nagrody właśnie za te kwalsy. Także takim składem wychodzimy do pierwszego spotkania, testujemy Kiwiora, którego nie udało się przetestować w poprzednim odcinku, trafionego Rivaldo 92 Future Stars. Rivaldo będzie grał jako napastnik, także mam nadzieję, że postrzela dużo brameczek. Jedziemy. Devil May Cry, dobra, chyba taka gra jest, nie? <laughs> Mogę się mylić, ale co to za skład? Jest ten Erling Haaland, który był ostatnio w drużynie tygodnia, ale ogółem słabizna, totalna słabizna. Jedziemy z nim. Vinicius Junior, proszę państwa. Po krótkim, ale chciałem na zielonce, ale zamuliło totalnie, nie mogłem wytajmować. Okafor, nasza gwiazda, no. <laughs> Stracił piłkę, ale to moja wina, ja tutaj jakieś głupie ruchy robię nim. I teraz do O, ale piękne podanie Theo Hernandeza, Vinicius. Chyba nie spalił, proszę państwa. I jeszcze jedna ruletka, podanie, ale to miało być podanie w pole karne. Zola! Za mocno. I teraz Rivaldo, proszę państwa, co on zrobi? Nie no, beznadziejnie, myślałem, że dam radę wbiec nim po prostu i strzelić, ale tutaj potrzeba czegoś więcej. Adama Traore, podanie do Rivaldo, Berba spin i po krótkim. Gianfranco Zola będzie wrzucał. Wiemy, jakie są jego wrzutki. Co tam się, co? O nie, ależ beznadziejne podanie. Erling Haaland, mój błąd. No 1-0, niestety. I Panie Koligo, co tutaj się odpitala? Arda Wgula. Dobrze, Jaszyn, bo naprawdę było groźnie. Rivaldinho, dawaj, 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 chłopie, leć. Proszę państwa, dobra, podajmy do Zoli. Podanie do Rivaldo! Rivaldo po raz kolejny! Ale teraz rakieta poszła, ale broni. Nie, spalony panie, nie? Nie, nie ma spalonego. Erling Haaland, prawa noga, nie ma szans. Podanie do Adamy Traore, ależ tam znalazł to podanie. Rival... Nie, no chciałem Berba Spina. Dobre.
<laughs> Zamiast strzelać to... <laughs> Dobra, powalcz jeszcze. No po... <laughs> Kurde! Dobrze, Kiwior, pięknie. Podanie do Rivaldo. Proszę państwa, Rivaldo jest! Mamy to 1-1, dopiero w 44 minucie strzelamy gola. No nie umiem jakiejś akcji dobrej skleić, no i dlatego rywal. Myślałem, że będzie gorzej grał, ale i tak na spokojnie go rozjedziemy, no. No dawaj, pokaż się ktoś tam. Dobra, Adama Traore na drugiej stronie. Piękne podanie Rivaldo. Gianfranco Zola i... Aj, kurde, no za wolno jakoś tak wszystko to chodzi. I do Winiego! Wini, ale jakby to... Może Zola? Dawaj to! <laughs> Zola na zielonym. Aj, dobry strzał taki z miejsca. Teraz do Theo Hernandeza. Rivaldo pięknie się obrócił. 2-1. Dziękujemy. Okafor do Rivaldo! Aj, kurde, ale żeby siadł ten wolej na zielonym. Zola. Berba spin i kurde, wybronił to jeszcze. <laughs> We dwóch tam biegli. Dawaj, Okafor, jesteś naszą gwiazdą. Ślśnij! Pięknie! <laughs> 3-1. I Okafor po raz kolejny. Borlol! I piękne wykończenie. 4-1. Deklasacja rywala. Pięknie Kiwior odebrał tą piłkę. I Okafor, proszę państwa, niestety, no przyjdź mi, Rivaldo. <laughs> On strzela hat-tricka w tym meczu. Vinicius! Oh yeah! Teraz do Zoli, proszę państwa. Gianfranco Zola i Rivaldo 6-1. No i mamy koniec tego spotkania. No luźne zwycięstwo, co będę więcej gadał. W zadaniach mamy paczkę 2 razy 81 do odbioru i coś jeszcze, proszę państwa, 5 razy 75 plus, także otwieramy. Trafmy jakąś kartę fantasy dzisiaj, co będzie? Nie gadaj, że nie, dobra, Castile 8-4. Kurde, no nie ma. Niemcy, napastnik Sula znowu? Pop? Tak, Walkout 8-8. Ja jestem zadowolony, tylko że to jest chyba duplikat. Niestety, ale zaraz ją przepalę. Player picki 83+. Okej, mamy 3 player picki zrobione, także otwieramy. Ja tutaj tylko chcę zobaczyć kartę fantasy. Może być nawet najtańsza. Po prostu chcę trafić. Jedziemy. Pierwszy player pick. 83 plus jest coś, Politano. To jest jedna z najtańszych kart, ale tak jak mówiłem, chciałem taką kartę, dostałem ją, no i wybieram, no bo nie ma większego ratingu. Może tutaj będzie w druga, w tym drugim player picku nie ma podświetlenia. Luka Modric gdzieś tam się przepali i tutaj w ostatnim tylko Partey 8-5. W ogóle nie widziałem tego piłkarza w SBC, Buongiorno. <laughs> Nieźle. Dobra, lecimy z kolejnym spotkaniem. Po tym spotkaniu robimy player picka z kartą Hero. Jaszyn na brameczce.
Jest Seedorf, dużo Future Starsów. Henry, jest Okafor, szanuję pana za niego. No skład o wiele lepszy niż poprzednika, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Thierry Henry. O Jezu, dałem się zrobić, ale dobra, na szczęście Jaszyn pięknie broni. Jezu, ale wam powiem naprawdę, ten gameplay to tak zamula dzisiaj. Masakra jakaś. I Rivaldo! Kurde, dobra, on ma ten playstyle do power shotu, no ja sprawdzałem te wszystkie playstyle, ale nie zapamiętałem ich. A, Maldini! No ale dobra, dobra, no kurde, no ta piłka się odbija. <laughs> Ale Teo tam załatwił. Vinicius do Okafora, let's go! Mam nadzieję, że tego obrońca tam nie przechwyci żaden. Dobra, dobra, dobra. Gianfranco Zola. Dobra, zróbmy ruletkę. Coś tu dołóżmy. Jaja Touré, Berba Spin. Proszę państwa. Ja... <laughs> Ale akcja wyszła z tego, nie? Pięknie, 1-0. O nie, ale mam miejsca i Okafor. Jak to przeleciało, nie no. Jaszyn, teraz to się nie popisałeś. Dobre, Kiwior. Nie, no naprawdę dobra. Słaby strzał na szczęście. Proszę państwa, Vinicius Junior. O, co on tam porobił, nie? Ojej, przepraszam paner. Aha, dobra, nie przepraszam, bo spalony. Lecisz. Chłopie. No no czerwona kartka za takie wejście, proszę państwa. Czy on to zrobi? Proszę państwa. Okafor. Vini na zielonce. Pięknie, 2-1. Na drugą połowę zamiast Okafora niech wejdzie sobie Openda i Bernardo Zazole. Zobaczmy, jak to będzie chodziło. Do Opendy. Dawaj gościu, lecisz. To jest twój moment. Wchodzisz z ławki i musisz to zrobić. Proszę państwa, Openda. Openda. Opętany zawodnik wkracza do rejonu swojego i... Kurde no. <laughs> Do Opendy. I kurde! Znowu Adama i do Rivaldo. Proszę państwa, podanie i Openda po krótkim. Tak jest! On to robi. Opętany strzela. No nie, no naprawdę jakiś X hakami strzeli bramkę. Nie, nie, nie. Dobrze, Kiwior. Dobra, podajmy i pięknie Openda. <laughs> Hat-trick Opendy, wygrywamy 5-1 i mamy bilans 7-2. Powalczymy o ósemkę dzisiaj. No i tak jak zapowiadałem, player pick z bohaterem w czterech różnych wersjach 87+. Na żywca lecimy. Czy będzie ktoś do pierwszego składu? Oj, nie będzie. Milito pod ocenę ogólną i to tyle. No i meczyk o ósme zwycięstwo FCXD. Zobaczmy, Casillas. Ojej, jest Konate, Werner Best. O, Gullit. Potężna drużyna. Okafor do Traore. Proszę państwa, nasza akcyjka, ale niestety czy Basia wygra z Traore? Nie ma takiej opcji. Rivaldo, powalcz tam, no mógł być rzut karny. Dobra, jest Rivaldo. Aj! Powiem wam, jak się postaram, jest to do wygrania naprawdę. Mamy sporo akcji.
Chociaż... No właśnie, no jak to powiedziałem, to od razu wpada taka bramka, taki no wylew, no powiedzmy sobie szczerze, to był wylew bramkarza. No jak? Jak? Kurde, no 2-0. Teraz do Okafora, let's go! Strzelmy tą bramkę, Okafor. Dobra, Konate. Rivaldo! Pięknie, ależ obrót z piłką. 1-2, bramka kontaktowa strzelona, super. Na drugą połowę znowu wchodzi sobie Openda. Rivaldo! I... Kurde! Ależ mógł to Vini zrobić. Szkoda, że na czerwonce. Kurde no! Wchodzi Bernardo jeszcze za Zolę. Rivaldo, dawaj, dawaj, jest, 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 2-3, proszę państwa. Mamy jeszcze prawie 10 minut, zróbmy jeszcze tutaj zmiany jakieś w taktyce. Oj, nie wiem, czy piłkę powącham jeszcze. Dawaj, Adama Traore, pięknie Openda. Jeszcze ostatnia akcja tego meczu, no. Kurde no, ja pierdzielę, niestety. Otwieramy nagrody za 6 winków. Dostajemy dwie mega paczki, złotą paczkę rzadkich kart. Jeszcze paczka 10 razy 80 plus za 10 rozegranych spotkań. 2 razy 82 plus i za wszystko Nerea 87. Będzie foderek 87, fajnie. No to otwieramy 5 paczuszek. Pierwsza leci złota paczka rzadkich kart. Anglia, LO i będzie to pewnie Luxo. Dwie mega paczki. Czyżby Inform? Nie. Hiszpania. Rodri? Wymienny? Nie, Busquets. Kurczę, no. Co będzie w drugiej wymiennej mega paczce? Nie będzie specjalnej karty. Czyżby Kobel? Proszę państwa, niestety nie. Sommer. Także nagrody za 6 winów nie oddały. I tu jeszcze 2 razy 82 plus. Inform? Nie. <laughs> No nie, dobra, to jest 8 dwójka, nieważne. 10 razy 80 plus, nie ma nic oj, serki. Będzie to Nick Pope. Tak jest, Nick Pope 84. A co tam zrobiłem jeszcze? Player picka z bohaterem na koniec. Niech będzie jakiś boom na sam koniec, proszę państwa. Milito wraca w gorszej wersji. Player pick gorszy niż poprzedni, bo nawet nie ma większej oceny ogólnej McManaman. Także podsumowując, Kiwior, Rivaldo naprawdę fajnie się dzisiaj pokazali. Kiwior miał kilka kluczowych interwencji, Rivaldo strzelił kilka bramek, nawet w jednym hat-tricka, jeśli się nie mylę, także elegancko się pokazał. Niestety jedna tylko karta fantasy trafiona, ale chciałem, dostałem, także jest ok. Dajcie znać w komentarzu, jeśli wy trafiliście jakąś fajniejszą kartę fantasy i ogólnie czy coś fajnego trafiliście, co tam u was. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Na razie.
Down, oh, now don't tell me what to do.
Yeah, you don't tell me how to think and live and be. No one but you.